Dwa dni zabawy przy jamajskiej muzyce w polskim wykonaniu za nami. Miłośnicy muzyki reggae z Nysy i okolic bawili się na festiwalu, którego areną był Fort Wodny.
Positive vibration, a positive ragga star. Positive vibration. Check it out, check it out. Positive vibration, a positive ragga star. Positive vibration. Dokładnie tak, ej. Ja widzę tutaj podniesione ręce, ja widzę tutaj podniesione dłonie. Niech Boży ogień, niech Boży ogień w waszych sercach teraz płonie i positive vibration.
Ostatni weekend na Forcie Wodnym upłynął w rytmie muzyki reggae. W Nysie wystąpiło kilkunastu wykonawców, którzy rozgrzali festiwalową publiczność do czerwoności. Na scenie pojawiły się takie gwiazdy jak Bob One i Bas Tajpan, Betel, Bakszysz czy Tabu. Zabawa każdego z festiwalowych dni trwała do późna.
Bardzo fajnie, super, super zespoły, bardzo fajny projekt. Byle tak dalej. W przyszłym roku mamy nadzieję na jeszcze fajniejsze zespoły, na jeszcze fajniejszą zabawę. Przychodzimy tutaj co roku, jest naprawdę super.
Dużo ludzi, naprawdę jest bardzo, bardzo sympatycznie.
Reggae to jest generalnie świetna muzyka, tak od kilku lat na poważnie słucham i fajne zespoły, generalnie bardzo mi się podoba.
Jedna z takich imprez, których dawno naprawdę nie było. Świetnie się bawimy, jesteśmy bardzo zadowoleni, że wreszcie ktoś zorganizował coś takiego.
Jest naprawdę fajnie, no szczególnie Bakszysz to wybitny zespół.
A właśnie Bakszysz był jedną z gwiazd tego festiwalu. Jego członkowie również oceniają imprezę bardzo pozytywnie.
Bardzo fajny festiwal, fajny amfiteatr, szkoda, że więcej ludzi nie było.
Jakoś rozwija się.
Rozwija się sytuacja.
Tak, trzymamy kciuki, żeby tak było.
O Bakrzyszu można powiedzieć, że jest weteranem na scenie, powstał jeszcze w latach 80. i 2 lata temu obchodził swoje 30-lecie.
To jest dość tak, że tak powiem, że powiem poważnie, dość zobowiązujące, wiadomo, to gdzieś kiedyś żeśmy patrzyli na scenę, która powstaje, a w tej chwili oglądamy scenę, która jak gdyby jest, czasami my ją podganiamy, żeby nie być do tyłu.
Jak mówią członkowie Bakrzyszu, mimo tego, że muzykę nagrywają już od ponad 3 dekad, to nie brakuje im inspiracji, które zawsze są pod ręką.
Śpiewamy o życiu, dość mocno o takim życiu, harmonia, spokój, miłość i najczęściej o sprawach naszych, takich codziennych, które dotykają każdego z nas.
Mimo że zespół jest na scenie od ponad ćwierć wieku, to plany na przyszłość obejmują przynajmniej następne ćwierć.
Zamierzamy się nie rozpaść. <laughs> Niedługo singiel wydamy.
Kolejny. No i gdzieś tam w planach za jakiś czas, ale bez stresów, kolejny album, ale bez ciśnień, że tak powiem. Harmonijnie.
Pod koniec imprezy uczestnikom festiwalu wciąż jednak było mało i myślami już wybiegali do przyszłorocznej edycji.
Byliśmy wczoraj, tak, było tabu, było super.
Tabu, była fala, karty skręcone były, ale chłopaki przeżyli, nie wiem jak.
Więcej takiej imprez w Nysie, jak najbardziej.
Bardzo, bardzo fajnie się bawię, naprawdę. Polecam Nyski Reggae Festival, najlepszy na świecie, lepszy niż Bielawa, Ostróda, Reggae na Piaskach i gdziekolwiek innej. Najcieplejsze miejsce na ziemi jest właśnie tutaj. Polska Jamajka, zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo.
Nyski Festiwal Reggae jest finansowany z pomocą środków unijnych i realizowany w ramach programu Promocja Twierdzy Nysa, wielokulturowego produktu turystycznego.
Daj mi swą dłoń, poprowadzę cię przez życie. Daj się pokochać, mówię, daj się pokochać.